Dzień dobry wszystkim, witam Was w dniu dzisiejszym. Chciałem nagrać takiego szybkiego vloga. Jestem u mnie tutaj w pracy, wyszedłem z biura na przerwę, ale chciałem się odnieść do pewnego tematu. Także to będzie nagrane takim jednym tchem. Mam nadzieję, że mnie tu nie oslinkają jakieś gołębie, bo znalazłem sobie drzewo, na którym siedzą i może być niebezpiecznie. Ale o czym będzie? Miałem okazję słuchać ostatnio programu, który zrobił Ator Woźniak z Krzysztofem Jackowskim i dało mi to też do myślenia i myślę, że powiedzieli bardzo dobrze w kwestii tego, jak jesteśmy leczeni w Polsce. To znaczy, jak to wszystko wygląda od strony składek, płacenia tych składek, ubezpieczenia i tak zwanego ZUS-u, czyli co to jest ZUS? ZUS to jest złodziejski urząd socjalny, ja go tak nazywam, albo też prześmiewczo zakład utylizacji staruszków, bo tak to jest. Temu służy ta instytucja, jakim jest ZUS. I teraz tak, oni tam powiedzieli w programie, zwłaszcza Krzysztof Jackowski opowiadał o swoich doświadczeniach związanych z tym, jak był prywatnie u lekarza, jak to wyglądało też i że jest to chore, że człowiek musi tyle płacić pieniędzy za prywatne leczenie i on spędził 3 minuty u jakiegoś lekarza, u stomatologa, gdzie zapłacił 350 zł za wizytę. On wychodził od tego lekarza z gabinetu i pani w recepcji mu mówi, no ale pan nie zapłacił za wizytę. No ale ja byłem tylko na konsultacji, taki Jackowski mówi, chcę zrobić sobie wszystkie zęby, <laughs> więc tutaj rozmawiałem z doktorem i ja tam spędziłem tylko 3 minuty, więc nie rozumiem. Ona mówi tak, no ale wizyta kosztuje 350 zł. Powiem wam tak, lekarze jak leczą prywatnie, wiedzą, że żyją. Ktoś może powiedzieć, to trzeba było zostać lekarzem. Nie każdy może być lekarzem i nie trafia do mnie tego rodzaju argumentacja, to trzeba było zostać. No, jeżeli są lekarze, to są i myślę, że nadużywają też tego trochę. I to też jest, tak jak powiedział wtedy Jackowski u Atora, że konsekwencją tego, jak działa państwowa, czyli ta publiczna służba zdrowia, to jest to, to się przekłada właśnie też na tą prywatną, że ci lekarze już są odrealnieni od rzeczywistości i po prostu tacy chytrzy, tacy pazerni, jeśli chodzi o zarabianie, bo żeby po prostu brać takie ciężkie pieniądze za wizytę, to jest niemożliwe.
To nie jest warte, tak? No bo rozumiem, spędzić w gabinecie, nie wiem, 40 minut, no to można jeszcze zapłacić oczywiście te 350 zł za wizytę, ale jesteście 3 minuty i tyle musicie pieniędzy zapłacić. Dla mnie jest to niemoralne, dla mnie to jest chore po prostu, żeby tego rodzaju pieniądze wchodziły w grę. Ale właśnie padły też słowa mocne związane z ZUS-em, czyli ze Złodziejskim Urzędem Socjalnym, że ludzie powinni zaskarżać właśnie tą instytucję, że nie mogą zaskarżać rządu, polityków, ale mogą zaskarżać ZUS. Ja będąc w Polsce, tam nie będę się wdawał w szczegóły, ale byłem kiedyś po prostu w jednym z urzędów, powiedzmy tak, i widziałem, ile jest spraw związanych z ZUS-em. Z ZUS-em, ile ZUS ma po prostu spraw sądowych i to jest rzeczywiście przerażające, bo najczęściej ZUS, słuchajcie, pozywa ludzi o to, żeby zapłacić jakieś zaległe składki, żeby wyłudzić po prostu pieniądze. Ja znam osobiście takich ludzi, których to dotknęło, którzy mają, czy też mieli procesy właśnie z ZUS-em, ale nie będę oczywiście mówił, o kogo tutaj chodzi, tak, w tym dzisiejszym vlogu. Więc jest to instytucja, która jest po pierwsze bankrutem, po drugie jest to instytucja, która powinna nam służyć, powinna przyczynić się do tego, żebyśmy byli leczeni, żeby Polacy byli leczeni, ale nie leczeni do skutku, tylko żeby może w końcu zastosować się do jakichś innych, lepszych procedur i do tego, żeby nie leczyć skutki, ale leczyć przyczyny u tych wszystkich ludzi, którzy mają choroby przewlekłe i nie tylko. Dobrze też powiedział Jackowski, że stomatologia, słuchajcie, nie istnieje już praktycznie publiczna. Ja pamiętam też, jako dziecko chodziłem do dentysty i trzeba było wybrać sobie tą plombę, tą metalową. Ja mam jeszcze te metalowe plomby, powinienem je wymienić, ale to są tysiące lejów czy też złotych, żeby to zrobić, po prostu już mam jakie mam. Nie bolą mnie zęby, to tego nie ruszam. Ale wtedy na Narodowy Fundusz Zdrowia to zakładali te plomby metalowe, albo płaciło się i pamiętam, taka plomba kosztowała 40 zł, taka biała plomba, tak? No ale to nie było jeszcze jakieś takie duże pieniądze. Nawet idąc do tej przychodni, która była tylko przychodnią zdrowia, za usługę w zasadzie się nie płaciło u tego stomatologa.
Ale płaciło się za tą dodatkową plombę, jak ktoś chciał. A teraz wyobraźcie sobie, że dentysta teraz to już jest jakaś największa patologia. Dentyści, stomatolodzy to są teraz tak opłacalni lekarze, taki hajs, jaki oni po prostu zarabiają, to się w pale nie mieści, jak mówi Trzaskowski. Więc w tym wszystkim jest ta instytucja, jaką jest ZUS. I marzy mi się, i dobrze to powiedzieli właśnie tam, Krzysztof Jackowski mówił u Atora, że pasowałoby tej instytucji, jaką jest ZUS, wytaczać procesy sądowe, zaskarżać ZUS za to, że ludzie muszą wydawać tak duże pieniądze prywatnie na leczenie. Nie wiem, ja bym osobiście, ja już się nie leczę w Polsce, to nie, ale teraz gdyby mi przyszło leczyć się w Polsce, no to bym i odprowadzałbym tam składki jakieś do ZUS-u, pracuję w Rumunii. To wtedy, słuchajcie, bym zaskarżał wtedy chyba ten ZUS. Wolałbym już brać jakieś potyczki, robić sądowe z ZUS-em, chociaż ludziom się nie chce, tak? Ludzie się przyzwyczaili, ludzie machną ręką, no to trzeba iść, trzeba zapłacić za wizytę 300, za wizytę 400, za jakiś zabieg, za coś, no i tak dalej, ale płacą przecież na miłość boską te składki i to są duże pieniądze. Te składki zdrowotne, to wszystko ma pójść w górę od 2026 roku. Ale po co, ja się pytam? Jeżeli te pieniądze dalej będą marnowane, może trzeba się zastanowić, na co one są wydawane. Może przekalkulować, czy się opłaca dwa narody utrzymywać i dwa narody leczyć z tych składek. Może wybrać ten jeden, ale nie ten żółto-niebieski, tylko biało-czerwony. No i w tym wszystkim to jest jakieś szaleństwo i wariactwo, bym powiedział. Dlatego byłoby dobrze, gdyby w sumie co, ZUS już zbankrutował. On już właściwie jest bankrutem, już właściwie ta instytucja istnieje tylko w jakiś sposób formalnie, ale jest tak zadłużona i jest tak niedoinwestowana i cały czas generuje takie długi, że ja nie wiem, jak to dalej będzie. Nie mam pojęcia, ale nie czeka nas na pewno nic dobrego. Jeszcze teraz słyszę, że mają ograniczyć posiłki w szpitalach, że będzie znowu, nie wiem, plasterek suchej jakiejś szynki i kromka chleba bez masła, bo ich nie stać już na jedzenie nawet w szpitalu. Nie do wiary, nie do wiary. Gdzie my żyjemy, czego myśmy doczekali, żeby tak upadlać ludzi, że ludzie mają płacić te składki obowiązkowe, bo nie ma po prostu, że nie możecie, że możecie nie zapłacić. Gdzie jest ten dobrowolny ZUS, który obiecał Kosiniak z Kamyszem? Gdzie jest ten lekarz, który miał dzwonić, gdzie obiecał Hołownia, że będzie lekarz do was dzwonił i się pytał, jak się czujecie? No przecież to jest parodia, co ci ludzie mówili tylko na poczet tego, żeby w jakiś sposób skłonić ludzi do głosowania na nich.
Obiecanki, cacanki, a głupiemu radość. Nie do wiary. Chciałem do tego się dzisiaj odnieść, skomentować, bo powiem wam, ręce opadają, jak człowiek to wszystko obserwuje i no i tyle właściwie. <laughs> Co wy uważacie? Napiszcie w komentarzach, subskrybujcie ten kanał, udostępniajcie te vlogi, niech się niosą w otchłaniach YouTube'a. Ja już kończę, bo tak z ręki ciężko jest mi po prostu nagrywać i nie przedłużam tego vloga. Widzimy się w następnych. Trzymajcie się zdrowo przede wszystkim, bo zdrowie jest najważniejsze i do następnego razu. Pa, pa.